Dzisiaj przed rozpoczęciem prób obciążeniowych stanęliśmy na obiekcie i wszyscy wykrzyczeli hasło: rozbujajmy to żelastwo.
Most pieszo-rowerowy przez Wisłę w Warszawie jest realizowany przez Budimex. Już niedługo zostanie oddany do użytku. Dzisiaj trwają testy obciążeniowe tej konstrukcji. Jak widać zresztą są to testy dynamiczne. Łącznie trzysta osób pojawiło się dziś, żeby przetestować wytrzymałość tego mostu.
Rejestrujemy i analizujemy drgania wywołane na konstrukcji poprzez różnego rodzaju próby. W pierwszej kolejności były to testy z wykorzystaniem niewielkiej grupy osób. Teraz zaprosiliśmy do realizacji badań tłum pieszych, żeby zbadać, czy przypadkiem nie są przekroczone kryteria komfortu. Te kryteria komfortu jest to poziom drgań mierzony z wykorzystaniem akcelerometrów i my podczas realizacji tego testu wykonujemy pomiary na każdym przęśle konstrukcji i oceniamy, czy te wartości graniczne nie zostały przekroczone.
Obiekt posiada długość czterysta pięćdziesiąt trzy metry, bez dziesięciu centymetrów. To jest najdłuższy tego typu obiekt w Polsce, a drugi co do długości w Europie. Obiekt jest siedmioprzęsłowy. W całości zbudowany jest ze stali. Jest to stal konstrukcyjna trzysta pięćdziesiąt pięć, zabezpieczona powłokami antykorozyjnymi imitującymi korten.
Zostałaś zaproszona na event Budimexu. Co dla nas przygotowałaś?
Przygotowałam mistrzowski trening, jak jest nazwany pięknie w, w planie. Przygotowałam trening wzmacniający dolną partię ciała.
Jest to jedna z form integracji, także jak tylko nadarza się okazja, cały zespół świetnie się bawi.
Wydarzenie całe jest super i cieszę się, że mogłem się przejść po kładce jeszcze przed samym otwarciem.
Fajnie, że powstają takie obiekty, ponieważ ja mieszkając po drugiej stronie Wisły zawsze musiałam wybierać jakiś dalszy most. No i też fajnie, że jest takie miejsce, po którym będą mogli chodzić tylko i wyłącznie piesi i rowerzyści.
Cieszę się, że miałam okazję wziąć udział w wręcz historycznym wydarzeniu.
Takiego mostu w Warszawie jeszcze nie było.
Budujemy most nie tylko na Wiśle, ale także między ludźmi.